Nasi mieszkańcy odczują to bardzo, ponieważ przypomnę, że trzy lata temu rozstrzygając przetarg mieliśmy już pewnego rodzaju wiadomości i przewidywania co do tego, że rzeczywiście będą zmieniały się przepisy, a co za tym idzie, będą zmieniały się także stawki. Także mieliśmy bardzo korzystną stawkę siedem złotych, w sumie wypracowaną tak naprawdę dzięki naszym pracownikom. Teraz po pierwszym odrzuceniu przetargu wszystko wskazuje na to, że na głowę mieszkańca będzie to dwadzieścia trzy pięćdziesiąt. Natomiast w momencie, kiedy wypowiadam się, cały czas trwa rozstrzyganie przetargu, więc to są tylko przewidywania, także one są minimalnie korzystne. Natomiast odniosę się do tego, do tych wszystkich osób, które w jakiś sposób dywagują i zrzucają to na samorządy, że niedawno otrzymaliśmy nawet odezwę Związku Samorządów Gminnych, która tłumaczy jak gdyby mieszkańcom, że nie, nie można oskarżać samorządów o tego typu rozstrzygnięcia. Te wypadkowe jak gdyby cen też są i wynikają z różnych przyczyn. To, że my teraz mamy stawkę większą na przykład niż niektóre sąsiednie gminy, wynika z tego, że jako pierwsi wchodzimy do systemu właśnie po tym trzyletnim przetargu. Poza tym wszyscy mieszkańcy muszą wiedzieć, że mamy jeden z najwyższych wskaźników, jeżeli chodzi o gminę z używalności, to znaczy tych odpadów, które przypadają na głowę mieszkańca, to jest od trzystu pięćdziesięciu do trzystu osiemdziesięciu kilogramów, także wiele tych rzeczy po prostu wpływa na te, na te ceny. Tak samo jak nieprawdziwe są informacje co do tego, że to wina gminy jest, że nie jest wykorzystywane wysypisko śmieci w Teklinowie. Tak? To też jest nieprawda, ponieważ to mówią mieszkańcy, którzy nie mają pojęcia o tym, że zmienia, zmieniały się przepisy. Oczywiście mamy w zanadrzu jak gdyby przygotowane te wysypisko i tam jedna niecka na sześćdziesiąt tysięcy ton może być przygotowana, ale to wszystko zależy od przepisów. Ten bałagan, nomen omen, który powstał śmieciowy, jest jak gdyby odgórnie narzucany i my jako samorządowcy bronimy się przed tym, żeby nas nie oskarżać właśnie o te zaniedbania, które tak naprawdę nie są pochodną naszą.